W Polska Mówi mistrz Feng Shui, pan Jacek Kryg, Szkoła Bez Granic. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny.
Panie Jacku, jakże ważne w życiu codziennym u każdego bez wyjątku oddychanie.
Tak, mówiliśmy w jednym z poprzednich nagrań, że u podstaw właściwie całej kultury chińskiej jest najbardziej, że się tak wyrażę, chińska teoria czy filozofia, która się nazywa taoizm. I taoizm polega na obserwowaniu przyrody. Obserwując przyrody widzimy, że oddychanie odgrywa niesamowicie ważną rolę. I wiele kłopotów potrafilibyśmy uniknąć, gdybyśmy dobrze oddychali. Ja nawet na te ciężkie czasy, kiedy był COVID, napisałem książkę, która się nazywa Zdrowy styl życia według taoizmu. I tam jeden z głównych rozdziałów jest rozdział właśnie poświęcony oddychaniu. Bo taoizm próbuje określić, bez czego człowiek nie może żyć, a jeżeli bez czegoś nie może żyć, to niech to coś robi jak najbardziej poprawnie. Tak, bo bez czego nie możemy żyć? Nie możemy żyć bez oddychania. A więc powstała sztuka oddychania według taoizmu. Nie możemy żyć bez jedzenia, a więc powstała sztuka jedzenia. Nie możemy żyć bez ruszania się. No, co to jest za życie? Mówi się, że jak roślina wegetuje, prawda? Ktoś leży nieustannie, więc musi się ruszać. Są też techniki mówiące o ruszaniu się, a nawet takie, może dla młodszych trochę widzów, że nawet jest technika, która mówi, że jeżeli cechą charakterystyczną życia człowieka są czynności seksualne, to nawet ten seks jest tak opracowany, że dzieli się na seks, który niesie korzyści dla ludziom i seks, który nie niesie korzyści ludziom. Kolejna rzecz, która jest, i myślę, że poświęcimy temu zupełnie odmienną audycję, a mianowicie człowiek musi zamieszkiwać. Tak? Musi zamieszkiwać. W związku z czym zamieszkuj tak, żeby to tobie na korzyść wyszło, a nie niosło żadnego zagrożenia. No ale zawsze u podstaw wszystkiego jest to, że oddychanie jest najważniejsze, bo bez jedzenia można i bez nawet picia można dłużej żyć, ale bez oddychania to po 5 minutach to, proszę Państwa, nieutleniony mózg, to Państwo wiecie, że pod wodą ktoś jak na wakacjach, prawda, za długo będzie, to są nieodwracalne już uszkodzenia mózgu i ratownicy mają wtedy potężny kłopot.
Uszkodzenia. Tak. Dobrze, a tak w życiu codziennym, jak pan zwraca uwagę na swój oddech?
Proszę Panią, przede wszystkim zauważamy, że mamy złe nawyki oddychania. Co to znaczy? W sytuacjach nawet nieprzyjemnych czy nieprzyjemnych, to nie jest dobry podział, ale może być taki podział, tylko w takich trochę ekstremalnych, odchodzących od takiej normy, takiego prostego życia. Wstrzymujemy oddech. Na przykład widzimy mężczyźni, piękną kobietę.
Prawda. Idziemy do stomatologa. Do stomatologa idziemy. Jeszcze pani nie włączyła maszyny, a my już się chwytamy za oparcie i wstrzymujemy oddech. Jeżeli coś nam grozi, prawda? Wstrzymujemy oddech. Przepraszam. Czy wstrzymywanie oddechu leczy? Czy wstrzymywanie oddechu jest dobre na rozładowanie stresu, na załagodzenie jakiejś kryzysowej sytuacji? Ja bym powiedział, że wręcz przeciwnie. Powinniśmy w sobie wyrobić nawyk, i to właśnie opisuję w książce Ten zdrowy styl życia, że w najbardziej groźnych dla naszego życia sytuacjach stresowych, w zagrożeniach fizycznych nawet, najważniejsze jest oddychanie. Nasze babcie kiedyś mówiły, zanim coś zrobisz, policz do 10. I wtedy twoje działanie nie będzie takie oderwane od rzeczywistości, takie na emocjach bazujące. A ja bym to zmodyfikował. Ja bym powiedział, zanim coś zrobisz, weź 10 głębokich oddechów. Oddechy ożywiają umysł, a więc człowiek będzie miał lepszy stosunek do świata. Muszę powiedzieć, że zostało wymyślone przez Leonarda Orra, to taki był, ja nie lubię tego pana, ale trzeba mu oddać hołd, że przywiózł do Europy. Podróżując po Indiach, spotykając się z tak zwaną Kriya Jogą, wymyślił system oddychania, który się nazywa, właściwie terapię oddechową, która się nazywa rebirthing. I on nawet zauważył, że dzięki właściwemu oddychaniu można człowieka cofnąć do narodzin. No i właśnie po co go cofnąć do narodzin?
Ale to właściwe oddychanie, czy oddychamy, wciągamy powietrze nosem, czy...
A, to za chwilę. To nie jest takie proste, bo nie ma jednego rodzaju oddychania. Ja bym jeszcze może wrócił, skąd u nas takie złe podejście do oddychania? A to się według Leonarda Orra, ale też według innych położników, to jest związane z tak zwanym szokiem urodzeniowym. Proszę sobie wyobrazić, maleństwo jest w łonie matki, ma ciepło, mokro, cicho, gładko, prawda, i wiele tam jeszcze innych ma parametrów. I nagle wychodzi z łona matki. Wychodząc z łona matki, co się robi? Światła są na porodówce, czyli ma jasno. Ja wiem, że oczy jeszcze do końca nie działają, ale proszę pamiętać, że światła się nie odbiera tylko oczami według medycyny, tylko skóra bez światła też gorsza jest niż skóra ze światłem. I proszę Państwa, wszystko co szorstkie, nawet najbardziej taki miły w dotyku ręcznik, ale w porównaniu z łonem on będzie szorstki. Sucho się robi. Tam było cichutko, wszystko wytłumione. Teraz się robi głośno, proszę Państwa. A przede wszystkim dziecko było mocno stulone i teraz nagle, no proszę Państwa, posiedźmy sobie parę godzin tak stuleni, to jak wstajemy, to zaczynają nas boleć stawy. A tu dziecko nigdy nie miało rozprostowanych stawów, wychodzi z łona matki i rozprostowuje stawy. I w tym momencie co dziecko robi całkowicie nowego? Samo oddycha. Czyli u takiego małego bobasa może dojść do ponadwerbalnej, bo jeszcze nie umie werbalizować, takiego doświadczenia. Oddycham, a więc umieram. Boli mnie wszystko. Wszystko jest obce, wszystko działa na moją niekorzyść. Szorstkie, głośne, suche, prawda, brutalne. Jeszcze jak to w Poznaniu się mówi, że frau zawsze brała za nóżki i klapsa dawała dziecku, żeby odchrząknął krew i żeby oddychał. A więc skojarzenia nasze z oddechem są fatalne. I właśnie Leonard Orr, który sprowadził rebirth, czyli ponowne narodzenie, on dochodził do momentu, kiedy człowiek sobie przypominał, że urodził się z traumą urodzeniową i zmieniał mu, że się tak wyrażę, doświadczenie związane z tym pierwszym oddechem. Jeżeli my będziemy mieli ten dobre doświadczenie z pierwszym oddechem, to wtedy, jeżeli będzie jakieś zagrożenie, a to może być takie zwykłe, codzienne zagrożenie. Jest nam na przykład za zimno, to my też próbujemy tak zrobić. O Jezu, jak mi zimno. I blokujemy oddech. Nie. O Jezu, jak mi zimno. Nasz organizm ma w sobie możliwości dostosowywania się do różnych temperatur. I wysokich, i niskich, co morsowie przytoczą jako przykład swojej działalności, jak również osoby, które są w krajach tropikalnych. Ale nie możemy blokować oddechy, bo to oddech sprawia, że nasz organizm w pełni funkcjonuje, bo nie ma człowieka działającego bez oddechu. I proszę Państwa, i wtedy człowiek, organizm jego normalnie działa, a jak normalnie działa, to znaczy, że ma możliwości dane przez naturę, możliwości rozwiązywania wielu problemów, nawet takich, o których nam się nie śniło. A więc w każdej dramatycznej sytuacji powinniśmy bardzo głęboko oddychać. Niech pan zobaczy, jak czasami ktoś zostanie zawezwany przed oblicze szefa. Wstrzymuje oddech i staje na palce.
To ja tak mam z moją redaktor naczelną. <laughs>
Staje na palce i wstrzymuje oddech, proszę, i blokuje się, proszę państwa. I tego. Stanie na palcach to już jest objaw, to jest natywistyczny objaw próby zastraszenia drugiej osoby.
Tak.
Chce być wyższy. To jak zwierzęta czasami sprawiają wrażenie, żaba się nadyma, chce pokazać, że jest wyższa.
Tak.
Natomiast brakuje stabilności. Taoizm mówi, że człowiek powinien, jak chodzi, stać na palcach, o tym też warto by osobny program nagrać, na palcach i na piętach powinien stać, a nie tylko na palcach. I tak samo nie blokować oddech. I muszę panu powiedzieć, <clears throat> Moja żona wie o tym, że ja jestem taki z przekonania właśnie taoista. Zresztą chcę tu się czymś pochwalić, a mianowicie jeżeli gdzieś w Polsce jest takie spotkanie przedstawicieli różnych związków religijnych, ja nie jestem w żadnym związku religijnych, ale ja jestem zawsze zapraszany jako przykład taoisty, tak?
Tak.
Tam mamy muzułmana, mamy grekokatolika, mamy katolików, czy mamy też adwentystów, no wszyscy się spotykamy, ale ja zawsze jestem jako taoista. Moja żona o tym wie, że jestem taoista. I moja żona jak widzi, że ja zaczynam głęboko oddychać, jak ja z nim rozmawiam, to ona już się wycofuje z rozmowy, bo wie, że to, co powiedziała, było niekorzystne. Ja zaczynam głęboko oddychać, to znaczy, że ja chcę się uspokoić, nie chcę wybuchnąć, prawda? O, to już doszłam do granicy, gdzie jest to. I proszę Państwa, w ten sposób można oszczędzić sobie bardzo wielu dramatycznych sytuacji. Ale też inna jest sytuacja, a mianowicie źle oddychamy w czasie jedzenia. Nawet bym powiedział, blokujemy oddech w czasie jedzenia. Wiecie Państwo, ja nie oglądam za dużo telewizji, ale jest taki program, nie wiem już na jakiej stacji, który się nazywa Twoja twarz brzmi znajomo. I mi się tam podoba jedna pani sędzina, która nieustannie zwraca uwagę na oddech. Ty tu miałeś problemy z przedstawieniem, męczyłeś się, zadyszki, bo źle oddychałeś. No ta pani dla mnie jest w tym przypadku taoistką, prawda? Bo ten oddech jest podstawową rzeczą. Nawiasem mówiąc, co to jest moment narodzin? Że dzisiaj na przykład jest taka klinika pana Leboyera we Francji, gdzie oni na przykład kobieta już jak ma być rozwiązanie, nie rodzi na sucho, jak to się nazywa, tylko na mokro, czyli wchodzi do basenu i dziecko wychodzi z łona kobiety, nadal ma głucho, nadal ma wodę, nadal ma, prawda, nie ma szorstkich rzeczy i ma tą samą temperaturę.
Nowe życie.
Czy dziecko się już narodziło, jak wyszło z łona matki? Nie. Dopiero jak zostanie z wody wyciągnięte, czyli zrobi co? Pierwszy samodzielny oddech.
Oddech.
Oczywiście w Europie pierwszy krzyk, nie? Matki na porodówkach są przerażone, jeżeli dziecko nie krzyczy. Dziecko nie ma krzyczeć. To nie jest dogmatem, to nie jest synonimem, że dziecko jest zdrowe. Synonimem, że dziecko jest zdrowe, jest to, że swobodnie własnymi płucami robi pierwszy oddech. A kiedy mówimy, że człowiek umarł? Jak wydał ostatnie tchnienie, czyli jak zrobił ostatni oddech. Czyli ten oddech trochę niedoceniany moim zdaniem w Europie, chociaż nie do końca, bo wszyscy sportowcy o tym wiedzą, tancerze o tym wiedzą, że jeżeli zaburzą oddech, to nie będą mieli wielkiego powodzenia. Ale na przykład wśród sportowców, bokserzy już nie wszyscy wiedzą, bo jak się taki bokser napali, to zrobi tak. I zatrzyma oddech, idzie do przodu. A co zrobi Bruce Lee, jak będzie walczył?
I zgra uderzenie z oddechem. Muszę Państwu powiedzieć, że dużo osób chodzi na masaż na przykład. Rzućcie masażystę, jeżeli nie zgrywa waszego tego masażu, który robi z oddechem. Coś na wdechu, nie, z osobą, a to jest jego sprawa.
Swoim czy osoby, która masuje?
Jeżeli on będzie ze swoim oddechem, to jest wyższa szkoła jazdy. Ale mówi, teraz proszę zrobić wdech, on będzie rozumiał, że w czasie wdechu i w czasie wydechu inne mięśnie, inne części ciała są bardziej aktywne i tak dalej, i tak dalej. A więc ten oddech odgrywa tak ważną rolę, że skupienie się na oddechu i poprawienie swojego oddychania to jest zajęcie się własną odpornością.
Dobrze, panie Jacku, to tak króciutko kończąc naszą rozmowę. Nie myślimy przeważnie o tym, że oddychamy, ale jak jednak się zatrzymamy i pomyślimy sobie,
Który jest najlepsze oddychanie, tak?
chciałbym poprawić swoje samopoczucie tu i teraz.
Proszę uprzejmie. Przede wszystkim oddychamy nosem. Wdech nosem, wydech może być ustami. A dlaczego nosem, proszę Państwa? Dlaczego nosem?
Dotleniamy mózg lepiej?
Nie, nos ma takich kilka funkcji, a mianowicie nawilża powietrze. Powietrze, które jest na zewnątrz, z całą odpowiedzialnością to mówię, nie jest korzystne dla płuc. Jest za suche, za ostre, za dużo w niej zanieczyszczeń.
Czyli to taki filtr?
Tak, jako filtr, jako ogrzewanie, proszę pana. Można powiedzieć, że powietrze jest uzdatniane dzięki nosowi. Wielką chorobą jest ta choroba, która mówi, że człowiek ma kłopot z nosem i nie potrafi, albo ktoś nie ma nosa. Wdycham, a ustami możemy wydychać. Ale zawsze wdycham. I już, proszę Państwa, to mamy. Dalej. Jeżeli mamy pierwsze bóle głowy, obojętnie jakie mamy, głęboko oddychamy. Jest taki oddech, który się nazywa connect, po angielsku connected breathing, czyli połączone oddychanie. Nie ma przerwy, nie ma zatrzymania, nie ma też przyspieszania. Connected breathing, jak my oddychamy, jakie mamy stadium oddechu? Mamy wdech, ewentualne zatrzymanie, wydech, ewentualne zatrzymanie. I my w zależności, czy chcemy się aktywizować, czy nie. Ja jestem też instruktorem tai chi i jak ja prowadziłem zajęcia tai chi i miałem jakąś podróż nocną przed sobą, to robiłem ćwiczenia mocne oddechowe na aktywizację. To ci moi uczniowie, co byli na tym, nie mogli zasnąć tej nocy, a ja też nie mogłem zasnąć, ale mi chodziło o to, żebym nie zasnął w samochodzie, jak gdzieś tam jechałem, prawda? Także są oddechy aktywizujące, są wszystkie <clears throat> takie yang, to się nazywa oddechy yang, a są oddechy wyciszające.
Zdenerwuje nas szef. Szef nas nie obserwuje, a nawet nas obserwuje.
<laughs> Mnie obserwuję.
Powolutku, uspokojenie, bo samo zdenerwowanie się, mocna energia yang. Filozofia chińska, filozofia taoistyczna, musi być równowaga między yin i yang, a więc uspokajam oddech i już, proszę Państwa, lepiej funkcjonuje.
Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był mistrz Feng Shui, pan Jacek Kryg.